Powodzie na Sri Lance. Są ofiary Sri Lanka, sześć osób zginęło, ponad pięć tysięcy straciło domy wskutek powodzi i lawin błotnych. Co najmniej sześć osób poniosło śmierć, a pięć zaginęło wskutek powodzi i zejścia lawin błotnych wywołanych ulewnymi deszczami na Sri Lance. Ponad pięć tysięcy ludzi straciło dach nad głową, poinformowały w sobotę lankijskie władze. Od czwartku wieczorem ulewy nawiedziły sześć dystryktów na tej położonej na Oceanie Indyjskim wyspie. Wiele domów, dróg i pól ryżowych znalazło się pod wodą. Cztery osoby zginęły w powodziach, podczas gdy kolejne dwie straciły życie w lawinach błotnych, wynika z komunikatu Rządowego Centrum Zarządzania Skutkami Katastrof. Kolejne pięć osób zaginęło w wyniku powodzi i lawin błotnych. Kanał telewizyjny Hiru pokazał żołnierzy i mieszkańców wsi usuwających błoto i gruz. Z danych opublikowanych przez rząd wynika, że ponad pięć tysięcy osób przeniosło się do tymczasowych schronień, a ponad sześćset domów zostało uszkodzonych.